Mówienie o dwudziestoleciu Muzeum Katyńskiego bez e, powiedzenia słów kilku o tym, co dzisiaj dzieje się w zamkniętym w dwa tysiące dziewiątym roku Muzeum Katyńskim, oddziale Muzeum Wojska Polskiego pod względem organizacyjnym zamkniętym, czyli funkcjonalność jego przeniesiona jest, o czym niejednokrotnie wspominałem, na wystawę czasową w sali hetmańskiej, w sali chorągwianej, jak to woli, Muzeum Wojska Polskiego w Alejach Jerozolimskich trzy, a w tle toczy się batalia, która prowadzona jest no już całkiem, całkiem kilkanaście miesięcy, bo od zamknięcia, przypomnę króciusieńko, kalendarz Muzeum Katyńskiego w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku na Sadybie, konkurs międzynarodowy na nową w dwa tysiące dziesiątym roku rozstrzygnięty, koncepcja wystawy szeroko rozumianej i adaptacji firmy Maxa, następnie kolejny etap, czyli niezależne projektowanie części architektoniczno-budowlanej oraz zamknięte już owocnie prace nad scenariuszem historyczno-wystawienniczym przez zespół profesora Andrzeja Kunerta prowadzone przy nadzorze Muzeum Katyńskiego.
dwa tysiące dziesiąty.
To podkreślam, bo to nie jest tak, że zespół historyczno-scenariuszowy prowadzi pracę, a muzeum czeka tylko na owoce. Muzeum nie ma czasu na czekanie na owoce, więc swój całkiem już dzisiaj pokaźny materiał, mówiąc nieładnie ludzki, pod względem naukowym, przygotowany do tych działań, również na tę pracę nakierowywał. Ale ponieważ ja się po pierwsze na architekturze, po drugie na tak zwanej budowlance w ogóle nie znam, na sprawach inwestorskich zupełnie, więc pozwoliłem sobie zaprosić spiritus movens działalności tejże inwestorskiej, a jednocześnie na co dzień zastępca dyrektora generalnego Muzeum Wojska Polskiego do spraw inwestycji właśnie, pan dyrektor Dariusz Matlak. Panie dyrektorze, co dzieje się z Muzeum Katyńskim?
Oj, dzieje się. Zakończyliśmy prace projektowe. Dość skomplikowane, ponieważ wszystkie prace, które obejmują budowę Muzeum Katyńskiego, są pracami stricte konserwatorskimi, czyli wszystkie uzgodnienia z konserwatorem zabytków. Mamy tutaj obszar też chronionego krajobrazu, a więc i cenna roślinność.
Tak. Przepraszam, należałoby wspomnieć, że Muzeum Katyńskie jako oddział Muzeum Wojska Polskiego to część dużej inwestycji w ogóle na Cytadeli, prawda? Bo
Oczywiście Muzeum Katyńskie powstanie zdecydowanie wcześniej, zanim zrealizujemy ten cały piękny projekt, wybrany również w konkursie międzynarodowym, który obejmuje przeniesienie dotychczasowej siedziby z Alei Jerozolimskich właśnie tutaj na Cytadelę i otwarcie, udostępnienie Cytadeli dla zwiedzających, dla e, mieszkańców e, Warszawy. Wracając do Muzeum Katyńskiego, bo jak wspomniałem, to jest realizacja, która nam leży bardzo na sercu, żebyśmy jak najwcześniej udostępnili
Tak, to jest, tutaj pozwolę sobie zaprezentować wizualizacja siedziby przyszłej Muzeum Katyńskiego.
zbiory. Tak.
Jadąc od strony Gdańska do Śródmieścia Warszawy, po prawej stronie tuż, tuż przed y, mostem gdańskim charakterystyczna kaponiera.
Charakterystyczny budynek. Mhm.
Tu jeszcze fragment, fragment y, instalacji zewnętrznej y, w formie dzwonu y, jako element dodatkowy tego przedpola Muzeum Katyńskiego.
Tak, to, to jest jeden z obiektów, który będzie tworzył kompleks mhm. Muzeum Katyńskiego. Oprócz kaponiery, która będzie mieściła wystawę stałą, również mamy i zabytkową działobitnię czy baterię barkową, w której będą tablice z nazwiskami ofiar zbrodni katyńskiej. Oprócz tego Brama Bielańska, która zostanie również poddana zabiegom konserwatorskim i, i generalnemu remontowi.
No to jest, tu jeżeli pan dyrektor pozwoli, to ja tylko powiem, że ta piękna architektonicznie brama jest, jak to woli, albo wyjściem na historyczny trakt poprzez Nowe Miasto, Stare Miasto, Cytadeli, poprzez Nowe Stare Miasto krakowskim przedmieściem aż ho, ho, ho do Wilanowa, po drodze patrząc na, cytadel, na fortalicję na Sadybie, gdzie do dwa tysiące dziewiątego roku funkcjonowało Muzeum Katyńskie.
No, tak jest.
O, przepraszam.
Za, zakończenie Traktu Królewskiego. Warto, warto zwrócić na to uwagę, że Cytadela, a w szczególności właśnie leżąca na osi Traktu Królewskiego
To jest jeszcze wystawa.
Brama Nowomiejska, zostały wpisane również jako pomnik historii.
Bram, Brama Nowomiejska, tak?
Specjalne rozporządzenie prezydenta z, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku uznało Cytadelę również pomnikiem historii, a więc oczko wyżej niż zwykły zabytek.
No, mówiliśmy, działo się działo, więc tak, pokazaliśmy nieco wizualizacji, prawda, dotyczącego nowej twarzy Muzeum Katyńskiego, a, a, ale powróćmy do tej technologicznej strony tworzenia się nowego dzieła, czyli jesteśmy w tej chwili na etapie,
Zakończenia prac projektowych, uzyskiwania pozwoleń na budowę i wnioski już o pozwolenia na budowę są rozpatrywane przez urzędy.
no, panu nie wypada, ja, ja mogę powiedzieć, bo na co dzień również, czy mi się podoba, czy nie, uczestniczę w tej procedurze, jest to ciężka batalia, ale, ale niezbędna.
No i jest to ciężka batalia, niemniej cieszymy się, że trafiamy na, na życzliwość urzędników, zarówno w Urzędzie Wojewódzkim, jak i w Urzędzie Dzielnicy, zrozumienie dla tego trudnego, skomplikowanego, jakże ważnego projektu. Oczywiście każde takie prace ingerują zarówno w materię zabytkową, jak również i w przyrodę. Natomiast ten projekt został wybrany w konkursie w dwa tysiące dziewiątym roku właśnie dlatego, że najmniej ingeruje i jednogłośnie wybrany zresztą został przez sąd konkursowy ze względu na to właśnie, że jak to stwierdziła pani konserwator zabytków stołeczna swego czasu, że ten projekt jest najbardziej kulturalny.
Tutaj, jeżeli można, panie dyrektorze, to jest taki ciekawy aspekt, na który chciałem w dwóch słowach zwrócić uwagę. Otóż Muzeum Katyńskie, dosyć specyficzna praca, prawda, jest jakby forpocztą przyszłego dużego dzieła pod nazwą Muzeum Wojska Polskiego w tej nowej siedzibie. I tutaj wszystkie doświadczenia, które i koszta, bo to trzeba powiedzieć, to nie jest oczywiście projekt, który nie kosztuje. To wszystko jest, są koszta, duże koszta. Spowodują, mam nadzieję, iż to duże dzieło będzie znacznie łatwiej zrealizować, też i oszczędniej zrealizować, co w dzisiejszej dobie jest niezwykle ważne. I tutaj tylko przypomnę też w dwóch słowach, oczekiwanie na nową siedzibę nie jest zamknięciem całej, całego procesu adaptowania zarówno zbiorów, jak i nas, samych pracowników, do nowej siedziby, w nowych realiach, bo to trzeba powiedzieć, że ta kaponiera tak surowo wyglądająca, tylko bijąca swoją czerwienią, to jest całe zaplecze magazynowe, nowoczesne zaplecze administracyjno-socjalne, jak to się mówi, i nowoczesne zaplecze wystawowe, bo cały projekt, zarówno od strony budowlanej, jak i wystawienniczej, to jest niezwykle skomplikowany świat procedur, ale też i rozwiązań technicznych, które mają powodować, iż placówka ta będzie nowoczesną, Ale w takiej skali, która nie naruszy tego miru naturalnego wynikającego z charakteru placówki, bo to jest muzeum typowo kontemplacyjne, prawda, do przeżywania, ale z drugiej strony też uchroni nas przed zbytnimi wydatkami na utrzymanie, prawda?
Technologii.
W tym kierunku cała myśl idzie, bo to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać.
Tak, tak. Warto, myślę, wspomnieć również o tym, że oprócz tego no, znakomitego projektu architektoniczno-urbanistycznego stworzonego przez spółkę Maxa, kontynuowanego później przez Biuro Architektoniczne Brzozowski, Grabowiecki Architekci.
Przy projektowaniu narracji plastycznej, jak to lubi on sam nazywać, Jerzego Kaliny.
Właśnie, tak. I to jest na pewno no, też i wartość dodana tego projektu. Oprócz tej funkcji właściwej Muzeum Katyńskiego, również i ratowanie zabytku, a także połączenie ekspozycji tej trudnej tematyki z nowoczesną y, sztuką w wykonaniu znanego mistrza Jerzego Kaliny.
Tak jest. I, i, i tutaj też warto powiedzieć jedną rzecz, że jak słusznie pan był łaskaw, panie dyrektorze, powiedzieć w początkach pana wystąpienia, to jest nie tylko sama wystawa w Kaponierze, to jest teren, teren, który jest niezwykle ciekawie, niezwykle ciekawie, nie boję się takiego sformułowania użyć, y, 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 szereg instalacji tak zwanych, które wprowadzają zieleń, tak, bo to zieleń, zieleń jest naturalną częścią y, Cytadeli, ale zieleń uformowana daje też możliwość regulowania nastroju, przeżywania.
Przestrzeń. Zieleń jako rzeźba.
Tak jak y, y, dojście do kaponiery z tego świata żywych przez las, który jest, kojarzy się w sposób jakby natychmiastowy z Lasem Katyńskim i zaprasza do kaponiery, do kaponiery, tak jak później y, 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 takie pomysły y, jak przebicie wału, które też będzie tą zmianę światów jakby sugerowało.
No wiele Przebicie wału ziemi.
Y, Tutaj, żeby od razu uspokoić tych, którzy mają obawy przed wchodzeniem po wielu schodach do góry, będzie winda, więc to przemieszczanie jest dla wszystkich.
Tak, dla starszych.
Natomiast ja jeszcze wrócę do działobitni, bo tu jest szereg bardzo ciekawych pomysłów. Działobitnia, gdybyście Państwo ją dzisiaj zobaczyli, a działobitnia jako owoc już zamknięty dzieła, to w ogóle nie ten świat.
Tu jeszcze mamy tą ścieżkę prowadzącą.
To jest, to jest świat tablic, to jest świat symboli religijnych, to jest świat przechodzenia przez tysiące nazwisk, tysiące nazwisk. To jest również ścieżka straży, która stanie się ścieżką, taką nazwę nosiła i nosi ta część omurowania Cytadeli, to te słupy milowe z profesjami, no to jest wszystko razem wzięte, bajeczny wręcz, tak jak czarodziejski ogród, świat Muzeum Katyńskiego, zamknięty w kilku hektarach, bo to nie jest set metrów, tylko to są prawie trzy hektary, jak Państwo słyszą, terenu, który emanować będzie elementami dającymi ów nastrój.
Tak, pra-, prawie trzy, prawie trzy hektary.
No ale nastrój nastrojem. Pytanie, które przez telefon zadawane jest nam co dzień, kiedy możemy się doczekać otwarcia Muzeum Katyńskiego?
Jak wspomniałem, finalizujemy, czy sfinalizowaliśmy już prace projektowe i to jest podstawa do wyboru generalnego wykonawcy robót budowlanych. Ten przetarg na generalnego wykonawcę zostanie ogłoszony jeszcze na wiosnę tego roku, więc niebawem kompletujemy dokumenty i wszystkie niezbędne procedury dotyczące zamówień publicznych. No i ruszamy. Mamy nadzieję, że, że w tym roku generalny wykonawca robót budowlanych wejdzie na plac budowy i, i rozpocznie realizację inwestycji. Pomyśleliśmy w ten sposób, żeby w roku przyszłym, na jesieni, we wrześniu zapewne, w, udostępnić do zwiedzania no, na krótki czas, ale, ale w odpowiedniej oprawie uroczystej z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy agresji sowieckiej, tak, udostępnilibyśmy wówczas działobitnię stanowiącą epitafium z tablicami ofiar.
Agresji.
Jak również i to zejście w wale tymi schodami. To takie monumentalne założenie. I to byłby taki pierwszy etap, natomiast równolegle oczywiście będą realizowane prace i zarówno w kaponierze, na zewnątrz kaponiery. No jest cała masa prac konserwatorskich, które są, są niezbędne, żeby ten zabytek utrzymać w należytym stanie. Nie ograniczamy się tylko do, do tego, co wewnątrz, za murami Cytadeli. Wychodzimy na, na zewnątrz, chcemy, chcemy również uporządkować, i to jest również objęte projektem, uporządkowanie otoczenia. Także również ten fragment ze stawem będzie stanowił też pewien, pewne, pewne, myślę, dość takie interesujące miejsce kontemplacji dla zwiedzających muzeum. Także zakładamy, że uda nam się wybrać w przetargu takiego wykonawcę, który zapewni nam w dwa tysiące piętnastym roku otwarcie muzeum z ekspozycją.
No, proszę Państwa, nie mnie podpisywać się wyłącznie pod tym projektem, bo to nie ukrywam moje marzenie, projektem czasowym oczywiście, bo projektem Artystyczno-plastycznym dawno się już podpisałem, zresztą w nim uczestniczę. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, że znalazł pan dla nas chwilę czasu, uspokajając tych wszystkich, których niepokoi czas upływający, ale ja chcę państwu zaręczyć.
Dziękuję bardzo.
Państwa zaręczyć. To nie jest proces łatwy, to jest proces, proces trudny i teraz na starość sam przekonuję się, że nie da się tego zrobić szybko, bo szybko to bywa tak, jak było z pierwszą siedzibą Muzeum Katyńskiego na ulicy Powsińskiej. Pół roku i tylko adaptacja i później konieczność zamknięcia. Ta placówka budowana, adaptowana, to jest placówka docelowa.
To jest docelowa siedziba.
Nie chcę mówić o normach obowiązujących powszechnie w świecie, na ile się buduje muzea. Mogę tylko powiedzieć, że jej wystawa musi być tak zrobiona, tak zbudowana, żeby służyć mogła co najmniej lat piętnaście ze wskazaniem na dwadzieścia pięć. I do tego zmierzamy, ponieważ adaptacja, stworzenie nowej wystawy to nie wszystko. To również takie zbudowanie wystawy, żeby jej utrzymanie było jak najłatwiejsze, ale też i racjonalne.
Racjonalne.
A poza tym trzeba pamiętać, że przyjaźń takich instytucji, przyjaźń, yy, czyli jakby błogosławieństwo dalszego działania, jak prezydent, jak minister obrony narodowej, jak Federacja Rodzin Katyńskich, Rada Ochrony Pamięci, przepraszam, że nazwisk nie podaję, ale instytucje znane, gwarantują, że ten dwa tysiące piętnasty rok no całkiem, całkiem się optymistycznie kroi.
Jest realne.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.